Witam w kolejnym odcinku Play Game. Dzisiaj recenzuję wam wspaniałą grę, jaką jest Czarnobyl 3 Underground. Teraz uruchomię i przeczytam wam fabułę, jaka jest wprowadzana przy rozpoczynaniu gry. Jak widać, gra się pięknie ładuje. Można zobaczyć naszego żołnierza i jego broń i w ogóle piękne środowisko w Czarnobylu obok, tam za niego plecami. Niestety gra trochę długo się ładuje, ponieważ jest źle zoptymalizowana i mimo że mamy do wyboru dużo rozdzielczości, te wyżej niż ustawione normalnie nie działają. Gdyż gracz tak cholernie tnie, że nie można w ogóle na to patrzeć, a co dopiero w to grać. Niedługo się zacznie nasze intro tej wspaniałej gry. No cholera jasna, ile? Ile ja mam jeszcze czekać, no. Jest! Zaraz się pojawi. 8 października 2020 Ukraina, okolice Czarnobyla, pozostałości kompleksu elektrowni atomowej. 10 lat temu Unia Europejska i Ukraina finansowały budowę sarkofagu nad uszkodzonym blokiem reaktora. Po upadku eurostrefy i kryzysie w roku 2014 budowę wstrzymano. Nowy sarkofag nigdy nie ujrzy. Wraz z niszczeniem starego sarkofagu poziom radioaktywności wzrastał. Wkrótce strefa zostanie oficjalnie zamknięta dla cywili. Szybko stała się schronieniem dla dezerterów, zbiegłych przestępców i innych szumowin. Czyli takich zbójów. Wszystko to sprawiło, że stała się idealnym miejscem dla wojskowych i prywatnych dostawców i producentów broni i wyposażenia bojowego. Jako poligon doświadczalny misje do strefy były też nagrywane, cieszą się wielką popularnością w podziemnych stacjach TV. Teraz ty sam zostajesz skierowany do strefy. Oficjalny cel misji: sprawdzenie poziomów promieniowania wewnątrz budynków elektrowni. Masz także wyeliminować potencjalnie niebezpieczne, zwłaszcza zmutowane formy życia, słuchajcie. Tu są mutanty. Nieoficjalnie będziesz tetował nową wersję systemu hełmu bojowego. To poprawiona wersja sprzętu jednostek specjalnych sprzedawana przez prywatne firmy. Twoja wydajność będzie oceniana, a osiągnięte cele pokazywane. Aby zwiększyć zyski, przebieg misji będzie nagrywany i transmitowany na żywo. Prawa do nadawania zostały już wykupione przez kanał Dead TV. Oglądający oczekują niezłej jatki, więc ich nie zawieź. Dobrze. Czarnobyl to jest, tak jak tam pisało, to jest sieczka z Rosji.
Jak widać, mamy tu taki w ogóle taki pancerz bojowy, jak w Crysisie, tylko że tu jest lepszy, bo tak się zastanawiałem, czy sobie załatwić Czarnobyl 3 czy Crysisa. Mój wybór padł na Czarnobyl 3, gdyż jest on wspaniałą grą. No a więc opowiem, tutaj jest w ogóle taki piękny interfejs, tu można nacisnąć, nieznana modyfikacja tu pisze. System hełmu bojowego 2016 Kompadynę System. Nakładka najemnik 2020 firmy Silden. Pomoc techniczna 48 Killstyc. Uwaga! Uruchomiona nakładka systemowej wersji beta do niezależnego dostawcy Silden. Kompadynę System nie ponosi odpowiedzialności za obrażenia lub śmierć wskutek używania nieautoryzowanych nakładek systemowych. Aktualizacja. Zmieniono dostawcę oprogramowania na Silden. Uwaga! Unikaj walki, gdy system instaluje nowe poprawki. Funkcje bojowe mogą przez pewien czas pozostać nieaktywne, więc nasz hełm jest cały czas podłączony do internetu, przez co ściąga aktualizację. Jest on niczym w Crysisie, ma na przykład taką zbroję, tu ma wykrywacz wrogów, tu ma taki do widzenia w ciemnościach oraz ma bullet time, taki jak w Max Payne, wstrzymany czas. Niestety bateria w tym kombinezonie jest bardzo stara, chyba od lampki solarnej i on wytrzymuje maksymalnie 5 sekund przy jednym użytkowaniu, a niestety ładuje się bardzo długo. Dla porównania, to tak samo jak wsadzić by baterię od najstarszej Nokii komórkowej, jaka powstała, do Samsunga jakiegoś tam Galaxy Note 2 albo S4, S3. To tak samo 5 minut, a ładowanie 1,5 godziny. Teraz zaczniemy naszą sieczkę z Rosji. O, zaczęła się. Widzicie? Mutanty mnie atakują. Te zmutowane formy życia to one są bardzo dobre. Mają bardzo dużą celność. I niestety jest ich bardzo dużo. I ma się wrażenie, że po zabiciu jednego zabije się znowu tego samego. Są wojownicy. Cholera, musi przeładowywać nasz wojownik teraz. O! Widzicie, teraz jest taki spowolniony czas, że to jest tajna misja, najnowsze wiadomości. Na żywo.
Wszystko jest na żywo. Bardzo ciekawie. Jedna z najlepszych FPS-ów, jakie grałem, bo to jest, jak dla mnie, to jest w ogóle najlepszy FPS roku 2013. Nie Crysis 3, tylko właśnie Czarnobyl 3 Underground. To jest naprawdę najlepsza gra, jaką kiedykolwiek grałem. Chodzi mi o strzelankę. Niestety mam bardzo trudny poziom trudności. Biegniemy dalej. To teraz wam pokażę. Włączę, powiedzmy, wykrywacz wrogów. Jak widać, wszyscy są tutaj pokazani. No już się wyłączy, bo bateria padła. Tarcza ochronna już padła. Też bateria tak długo się regeneruje, że rzadko kiedy mamy ją pełną. Ty ciulu głupi. Biegniemy. No i następną wadą jest to, że nasz człowiek może biegać przez 5 sekund, gdyż ten jego kombinezon jest tak ciężki, że nie może go udźwignąć. Jest. Tarcza ochronna! Włączamy ją! Czy jak się pięknie włączy tarczę ochronną? To jest dopiero gra. Już padła. Szybko! Tam są nasi wrogowie. O cholera! Bullet time! Puuu, ale dostał. Jest, bullet się skończył. Cholerna gra głupia. To bardzo trudno się gra w to, bo... Widzicie, nasz hełm się psuje, zobaczcie, co robi. Dostał nakładkę od tego Sylden. Idziemy do menu, nie będzie... Patrzcie, co się stało z naszym menu. Zrobiło się białe.
A więc podsumowując, gra jest bardzo dobra. Niestety właśnie ma parę błędów. Możecie właśnie zobaczyć to teraz, co tu się stało. Ale naprawdę jest lepsza od Crysisa trójki, dwójki, jedynki razem wziętych. Tu jest piękna grafika, nie to właśnie co tam w Crysisie, taka tam brzydka, realistyczna tu jest, takie w ogóle są dużo przeciwników, mutantów z Czarnobyla, ciekawe w ogóle fabuła. A więc zaraz ujrzycie moją obiektywistyczną ocenę. Żegnam się. Potwierdź zamiar wyjścia. Zaprzeczam. Potwierdzam. Tak, potwierdzam.